Źle, źle się czuję, bo przegraliśmy w słabym stylu. Uważam, że stać nas na to, żeby walczyć z Jastrzębiem, a dzisiaj przegraliśmy mając swoje szanse i, i bardzo mi szkoda tego. Liczę na to, że w Bełchatowie wyrównamy rywalizację i że tu wrócimy na trzeci mecz, bo głęboko wierzę, że, że swoją dobrą grą będziemy w stanie z Jastrzębiem wygrać. No, <laughs> co, co powiem, no, wziąłem trochę leków przeciwbólowych, przeciwzapalnych przed tym meczem. Jestem otejpowany, nie mogę robić każdego ruchu, ale to są za ważne mecze, żebym, żebym odpuszczał. To kiedy, do kiedy ten ból będzie taki, że będę mógł z nim grać, to będę grał i no mam nadzieję, że już gorzej nie będzie. No trzeba, trzeba być takim większym, więcej cwaniactwa na tym boisku mieć, szczególnie w tych końcówkach, cwaniactwa, też takiego spokoju i cierpliwości, bo mieliśmy swoje szanse i, i mogliśmy te dwa sety spokojnie dociągnąć na naszą stronę, a przez jakieś nerwy i niedokładności ostatecznie te dwa sety przegraliśmy. Z Jastrzębiem jak się ma szansę, to trzeba je wykorzystywać.